Jadę właśnie od granicy państwa. Słońce przebija się przez wysokie korony sosnowego lasu. Tam jest plaża, na której byłem przed chwilą na granicy państwa. Jadę, jadę, jadę. Przepiękne zarówno pagórki, po moreny polodowcowe wytworzone przez lodowiec odchodzący stąd wiele milionów lat temu. Uwielbiam te zagłębienia, wąwozy, gdzie wszędzie rośnie zarówno właśnie las. Są też okopy naszych żołnierzy z ostatniej wojny. Tutaj były strategiczne punkty tak samo obrony wybrzeża, jak i na Helu. Pogoda wyjątkowo piękna i, i, i dopisała po prostu. No i taka droga jest do samej Krynicy. Tak więc polecam serdecznie. Fajna, lekka wycieczka. Oczywiście można się wbijać jeszcze w dukty poboczne, których jest na Mierzei Wiślanej aż do Stegny, Jantara, Mikaszewa, Mikoszewa pełno. Tak więc y, uwielbiam tą ścieżkę, od dwudziestu lat ponad nią jeżdżę. Tak i bardzo, bardzo polecam dla takiej czy go, zarówno godzinnej, dwugodzinnej, a może całodniowej, jeśli ktoś chce pojechać do, e, zrobić całą Mierzeję Wiślaną, tak jak to wielokrotnie uczyniłem. Polecam serdecznie. Michał.